Witam Was serdecznie. Rok temu z wakacyjnych wyjazdów mogliście oglądać serię o gruzińskich cmentarzach. W tym roku na wakacjach planowałem raczej odpocząć i nie nastawiałem się na nagrywanie żadnych filmów. Jednak w momencie, gdy znajduje się takie miejsce, planetę trzeba zmienić. Jesteśmy dzisiaj w Norwegii, za kołem podbiegunowym na Lofotach, w takim oto miejscu. Miejscowość, w której się znajduje, widzicie teraz na ekranie. Biały, drewniany kościół otoczony przez bardzo piękny cmentarz. Najstarsze groby znajdują się tu najbliżej bramy. Z tego co patrzyłem, są one z dziewiętnastego wieku. Już jak widzicie, formy dosyć podobne do tych, które znajdziemy na polskich cmentarzach ewangelickich. Aleja do kościoła oświetlona rzędem latarni. Do najstarszych grobów wrócimy na koniec. Pokażę Wam, jak wygląda ten teren, choć tak naprawdę najpiękniejsze tutaj są widoki, które dookoła można podziwiać. Tu po lewej można sobie zobaczyć, jak działają pływy morskie. Teraz mamy odpływ. W czasie przypływu woda sięga aż tutaj do linii roślinności. No i co dla mnie najciekawsze, to w okolicy tej, w tym czasie, kiedy ja tu jestem, czyli na początku lipca, można obserwować prawdziwy dzień polarny, co minionej północy mi się udało. Było na tyle mało chmur, że, że udało się zobaczyć świecące słońce kilka minut po północy. Groby takie raczej nieregularne. Tutaj tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem. Małe wzgórze tutaj widzimy. Przejdziemy sobie z grubsza po tym terenie. W sumie niektóre groby już nieczytelne. Na pewno ludzi w okolicy mieszka mało. Może trudno się takim cmentarzem opiekować. Oczywiście napisy są najprawdopodobniej po norwesku. Tu rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty pierwszy.
O, także norweskie, lokalne nazwiska można obserwować. Tutaj kościół z boku, widzimy, jest usztywniany, pewnie żeby nie zebrał go wiatr, którego akurat w tej chwili nie ma, ale sam się przekonałem, że potrafi tutaj wiać bardzo, bardzo mocno. Tam na skale mała latarenka morska. Kolejne rzędy grobów. Bardzo urokliwe miejsce. Lofoty też bardzo piękne. Polecam odwiedzić, zwłaszcza w czasie lepszej pogody niż ta, którą mamy teraz. Tu pod spodem jest nazwa oddalonej o kilkanaście kilometrów miejscowości. Henningsvær. Bardzo polecam e, odwiedzić. Pod spodem napis prawdopodobnie oznaczający dziękuję za wszystko. Dziękujemy za wszystko. E, no to tysiąc dziewięćset piętnasty rok obok. Miasteczko to, to taka jakby trochę Wenecja. Dużo mniejsza, ale też niestety w pogodny dzień tłumnie odwiedzana przez turystów, choć nawet w lipcu strasznie tam wieje nad morzem i mi udało się doświadczyć tam temperatury maksymalnie siedemnastu stopni, więc jak ktoś nie lubi zimnych okolic, to niekoniecznie najszczęśliwsze miejsce, ale bardzo piękne. Małżeństwo pewnie rok trzydziesty dziewiąty i czterdziesty pierwszy. Tu tych grobów jest mało. Podejrzewam, że pewnie jakieś były, tylko poznikały być może. Widać, że trawa jest skoszona, dużo jej tutaj leży. Tą stroną cmentarza sobie teraz wrócimy do bramy. Zobaczymy jeszcze te nagrobki. Największe wrażenie jednak, tak jak powiedziałem, robi tutaj ta piękna lofocka okolica. Tutaj bardzo ładnie zachowany grób, pewnie odnawiany, czyszczony, tysiąc dziewięćset ósmy i dziewiąty rok. Co ciekawe, zobaczcie, żona jest pod mężem, mimo że umarła wcześniej, więc jej nazwisko na pewno było tutaj umieszczone najpierw. Dla niego zostawiono miejsce na górze, a także zobaczcie, płaskorzeźba, dwie uściśnięte dłonie. Tu rok tysiąc dziewięćset dziewiąty. Piękna metalowa płyta aniołem z trąbą. Trochę mi to przypomina groby, najstarsze groby na cmentarzu ewangelickim w Węgrowie w województwie mazowieckim. Też miały dosyć podobną formę. No i tutaj grobów znowu więcej. Nawet już jakieś alejki można tutaj dostrzec.
Tutaj potrójny grób, pewnie rodzina, rok trzydziesty czwarty, trzydziesty czwarty i trzydziesty czwarty. O proszę, może są tutaj ofiary, może są tu pochowane ofiary jakiejś tragedii, na przykład rybacy, którzy zginęli na morzu w tej okolicy. Jest to dosyć prawdopodobna hipoteza. Zobaczcie, jaki statek. Też wiele z tych ludzi tutaj żyło i żyje nadal z rybołówstwa, choć teraz turystyka otworzyła się jako dostępna gałąź gospodarki. Ale ci ludzie ze starszych grobów pewnie oprócz jakiegoś prostego rolnictwa zajmowali się głównie rybołówstwem i żyli z morza. No i tutaj, jak mówiłem, jeszcze kilka starszych grobów przy samym płocie. Tu rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty. Kobieta i chyba podobnie jak na cmentarzach ewangelickich ma dwa nazwiska. Jedno po mężu, drugie panieńskie. Tutaj taka skrzynia już bardziej też ładnie zachowana, rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty drugi. Można by ją trochę odrdzawić, na pewno lepiej by się prezentowała, a okolica morza takim metalowym nagrobkom na pewno nie służy. Choć może tutaj nie jest specjalnie zasolone z tego, co się orientuję, no bo i w zimnej wodzie sól słabo się rozpuszcza. Kolejne metalowe nagrobki. tysiąc osiemset pięćdziesiąty czwarty, tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty. Tu zobaczcie, jaka piękna pisana czcionka. tysiąc osiemset czterdziesty szósty, osoba urodzona w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku. Trond? Być może w Trondheim. Zmarła gdzieś tu w okolicy. Tu tysiąc osiemset szósty rok, o, to będzie jeden ze starszych grobów. Też pisana czcionka. No i takich jeszcze parę tablic tutaj mamy. Na końcu z tym pięknym krzyżem, na tle którego w czasie dni polarnych pięknie widać słońce świecące od północnej strony. A teraz jednak mamy południe. Też połowa dziewiętnastego wieku. No i z tych pięknych krajobrazów to będzie ode mnie najpewniej wszystko.
Bardzo piękna okolica. Polecam przy jakiejś okazji się tutaj zapuścić.